Siema, siema, siema. Lecimy dalej z tym. Te. Co my tu będziemy robić? Będziemy sobie robić... A, już, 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 już. Mamy tutaj żelazo. Dobra, stwórzmy sobie, stwórzmy sobie narzędzia. Mm. Tak, stwórzmy sobie dwa kilofy. A, nie mamy drewna znowu. Spoko. Wyjdźmy sobie. O proszę, już mamy jakąś tam pszenicę. O, zbierzmy sobie. Motyką chyba to się zbiera. Dobra, i wypadły nam też jakieś ziarenka. Mamy pszenicę i mamy nasionka. Czyli te nasionka trzeba tutaj sobie zasadzić. Mamy też trzcinę już. O, zetnijmy ją tak na, na dwa. Dobra, i, i potrzebujemy jeszcze drewno, żeby... O, proszę, jakie nam piękne, jakie piękne nam drzewka wyrosły. Znaczy jedno, bo drugie to chyba miejsca nie miało. To zetnijmy to i tutaj to i to. Ok. O, sadzonkę złapaliśmy. Dobra. No i to możemy sobie ściąć. I możemy sobie posadzić z powrotem na to miejsce kolejne drzewo. Dobra, jakoś to powoli nam idzie. Bardzo powoli. Tutaj nam trzcina. Ciach. A, ja muszę być chyba też w okolicy. Jakoś nie, nie za daleko muszę być, żeby nam to rosło. Na trzy, na cztery nam się zrobiło. To nie wiem. Nie wiem, jak, jak, jak mocno się nawadnia. No to mnie trochę zaskoczyło. Czy tak daleko? Aha, bo tu jest woda. No dobra. Mniejsza o to. Tak. Potrzebujemy deski. I potrzebujemy kijki. A nawet więcej. Dobra. Ok. A jeszcze taka jedna uwaga. Nie nosimy całego, wszystkich naszych tutaj dobrodziejstw. Jeżeli chodzi o żelazo ze sobą, lepiej to wrzucić do skrzyni. Na wypadek jakby nam się noga powinęła i byśmy gdzieś tam sobie pofrunęli.
Pofrunęlibyśmy sobie gdzieś tam do lawy, to wtedy, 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 wtedy zachowamy to nasze, nasze czy to drewno, czy to jakieś tam elementy, a to co nieistotne, to możemy sobie, a schody nam się mogą przydać, no chociaż nie ma tych schodów wiele. Pszenica, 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 dobra. Kilof, lecimy na dół, yy, szukamy tych diamentów. Z dwa diamenty jakby nam się trafiły, to byłoby dobrze. Byśmy sobie zrobili stół do czarów, a za te wszystkie punkty, które otrzymujemy z tego expa, byśmy mieli jakieś narzędzia fajne enchantowane. Znaczy dobrze jest robić, jeżeli już enchantujemy, to dobrze jest robić to na narzędziach wydajnych, czyli typu właśnie kilof, typu, typu właśnie, no żelazne, no żelazne też na początek, wiadomo, no bo od razu tak tyle diamentów nie, nie uzbieramy, bo jak widać jest z tym problem dosyć, ale no ale warto, warto, wa-, warto właśnie robić na, na wydajnych. A, <laughs> dobra, spoko. O wilku mowa. Dwa diamenty. No ja mam taką zasadę, że sobie najpierw je, że tak powiem, cztery diamenty. Sobie obkopuję, patrzę, czy pod spodem nie ma lawy. Na wypadek jakbym sobie wydobył, żeby mi to nie powpadało do lawy. Dobra, ten jest bezpieczny. Ten jest bezpieczny. Bezpieczny. Haha! I mamy cztery diamenty. Cztery diamenty mamy. No tak, na kilof nam nie starczy. Znaczy nie, na kilof nam starczy, tylko ja myślę o, o, o stół do craftingu, bo potrzebujemy tam, z tego co pamiętam, cztery obsydiany i, i potrzebujemy cztery obsydiany, potrzebujemy dwa diamenty i książkę potrzebujemy. Książkę też trzeba zrobić. Tam później biblioteczki dochodzą, jeżeli chcemy jakiś tak większy level tego, tego craftingu. No dobra. Bardzo mi się to podoba. Cztery diaksy, ja pierdzielę. O! O właśnie, właśnie o tym mówiłem. Ale tak, obsydian. Obsydian, yy, tutaj widzę, że jest taki stawik właściwie tej lawy. No i dobrze to jest, dlatego że obsydian, żeby uzyskać, musimy zalać, musimy zalać, yy, lawę wodą, ale żeby to zrobić, to To my właśnie potrzebujemy takie źródełko, z którego... Ło, co pan, panie. Pięknie, pięknie, pięknie. Dużo lawy. I to ono tam, tam właśnie co kopaliśmy wcześniej to. I koło... O, tu, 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 tu. Ciekawie się zaczyna robić. I właśnie to możemy zalać wod-, wodą i tutaj nam powstanie nie kamień, dlatego że taka płynąca lawa jest zalana wodą, yy, to powstaje zwykły bruk. Natomiast, natomiast, o Jezu, co to jest, panie. Natomiast jak, oj, tutaj jest żelazo, no właśnie, okej. O, głęboko, głęboko. Powstanie bruk, a jeżeli, jeżeli, jeżeli obsydian zalejemy, znaczy jeżeli, jeżeli takie źródełko zalejemy wodą, to stańmy blisko. O, udało nam się złapać. No, głęboko jest. A pod spodem jest pewnie. Ciekawe, czy uda mi się złapać to. O, niestety. Niestety nie. Ale już tutaj to już będzie bezpiecznie chyba. No i to. O, fuck! Uciekamy. Huh. O, ryzyko. No ale się opłaciło. Jak widać, się opłaciło ryzyko. Z shiftem dochodzimy tylko do krawędzi ściany. Nie wpadniemy do, nie wpadniemy do, do tej lawy. Jak z shiftem stajemy na, na, na krawędzi bloku. No ale to chyba wszyscy wiedzą. Ja wiem, że jest tysiąc pięćset poradników na temat, na temat, na temat yy, Minecrafta. No to nie jest właściwie poradnik, ja po prostu sobie gram, bo, bo chciałem pograć na jakimś serwerze. Yy, CraftCox tam gdzieś coś widzę teraz, albo jest konserwacja, albo, albo nie wiem, okres wakacyjny, czy, czy, czy egzaminów i admin, admin tam miał ze mnie nie zrobić, znaczy ja jestem czat moderatorem, przez co, przez co tam się rangi pozmieniały, ja mam dalej tą rangę. No i nie mogę, i nie mogę sobie w pełni, w pełni korzystać z tego, z tego serwera, dlatego że nie działają mi komendy typu, typu, no tak jak na serwerze się gra, ten, że jakiś home, jakieś, jakieś, jakieś inne cuda. No i, no i nawet, nawet działek nie mogę swoich, bo to jest serwer tam, jakiś taki survival plus działki, więc ja tam nawet nie mogę swoich swoich działek zrobić, dlatego że no mam tą rangę starą jakąś i przez to nie mogę, nie mogę stworzyć działki, ponieważ działki nie są przypisane do tych rang, które ja już mam. O Jezu, panie, ile tutaj jest tego? Strasznie dużo lawy. Głęboko. No nic, trzeba poszerzyć chodniki, bo, bo widzę, że łatwo tu stracić życie. Wiaderko trzeba zrobić i będziemy nosić wiaderko z wodą. Na wypadek, jakbyśmy zaczęli się palić. Szybko się polejemy wodą i jakoś to będzie, panie. Jakoś to będzie, panie. Tylko żeby teraz nie wejść w to bajoro, ja bym dalej te tunele kontynuował. Może tutaj zaczniemy. Żelazo. No teraz będzie łatwiej chyba, podejrzewam, bo... Oj, po kilofie już. No jak już będziemy mieć w sumie, w sumie stu do, do, do enchantingu, no to, no to możemy nawet robić żelazne, z tym, że no problem z tym, że to nam zjada te punkty. Gramy już tyle czasu, mamy szesnasty level, tam widać między serduszkami. Yy, no i teraz dobrze by było, jeżeli chcemy na przykład zenchantować na trzydziesty level, żeby mieć jakiś, nie wiem, super szybki, fajny kill off, no to chociaż niekoniecznie super szybki kill off, no to ale wypada wtedy, jeżeli poświęcamy trzydzieści punktów doświadczenia, to znaczy trzydzieści, trzydzieści leveli, to wypada wtedy zenchantować coś dobrego, żeby, żeby po prostu no posłużyło nam trochę to narzędzie, tak? No bo skoro tutaj kopiemy tyle czasu i mamy dopiero szesnasty level, wiadomo, że możemy expić tam na potworach i tak dalej, no ale żeby, żeby to robić, to musimy najpierw nakopać odpowiednio dużo surowców i... Co to jest? O, mamy tam jest obsydian. Aha. Aha. Ale obsydian chyba... O, złoto mamy. Obsydian to chyba tylko diamentowym kilofem z kolei mogę wykopać. No, no właśnie. A mam cztery diam-, mam cztery diamenty, więc mogę stworzyć jeden kilof, który jak będzie diamentowy, to chciałbym zenchantować. No, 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 no nie, no trzeba jeszcze tych diamentów niestety poszukać. A na takich otwartych połaciach jest to dosyć często. Tylko zaraz się zgubię, kurde, i nie będę wiedział, gdzie mój domek jest. Albo co najgorsza, zaatakuje mnie jakiś, kurde, feluś tutaj gdzieś. No nie, a jest jeszcze żelazo.
Na takich połaciach, no po prostu nie, nie znajdujemy... O, nie mamy już świeczek. Na takich połaciach znajdujemy te diamenty jakoś tam może, może nawet lepiej, dlatego że dlatego, że tutaj wi- widać to wszystko. Zobaczcie, jak sobie staniemy tutaj, przykładowo. No to mamy odkryte te tereny i gdzieś jest szansa, tak jak tutaj widzicie redstone, możemy tylko iść od surowca do surowca i praktycznie sobie, sobie wyciągać. Ja sobie podejdę tam do tego obsydianu, ale ja go chyba z tego co pamiętam nie wydostanę takim kilofem. Ja muszę mieć diamenty. Żeby mieć diamenty, no to muszę się trochę na, narobić. No ale to są otwarte połacie, więc yy, tutaj, tutaj mamy szansę, że nawet gdzieś on będzie wystawał po prostu ten diament ze ściany, że tak powiem. No i tyle. Dobrze jeszcze było, jakbyśmy się nie zgubili. Jednak. No i trzeba będzie zabezpieczyć już teraz, no bo tymi tunelami mogą nam przychodzić różnego rodzaju tam potwory, nie? Z którymi niekoniecznie mam siłę walczyć, ponieważ nie mam, nie mam jeszcze żadnego E Q. Cały czas Linux w garniturku tutaj kopie. Z różową koszulą. Ja też nie chcę wpaść do tej lawy i zakończyć przygodę. To już jest płytko. Zróbmy sobie tak trochę. No robi wrażenie. O, tutaj jest żelazo. No właśnie to, co mówię, że, że mamy otwartą przestrzeń, to możemy sobie możemy sobie tutaj chodzić i, i jest szansa, że no to jakieś rozlewisko w ogóle. No, nieźle. No ale nie ma tak dobrze z tymi diamentami, no to też nie przesadzajmy, że będziemy chodzić. To znajdziemy. Ale kiedyś tak grałem i nawet, nawet nazbierałem tego. No. A dupy nie urwało, no ale... Ale też nie była to jedna sztuka. Dobra, zabierzmy tę świeczkę, bo ta świeczka tutaj jest zbędna. A tu się może nam przydać. No dobra, czyli w tą stronę nie ma co iść. I tutaj możemy sobie coś postawić. <laughs> Klocka. Ok.
Tutaj. Tutaj się dokopaliśmy, jak szliśmy na wprost. Ha. Tam gdzieś się wylewa ta lawa. Nie wiem, w którą stronę za bardzo kopać. Może teraz pójdźmy w drugą stronę tunelu. Albo gdzieś, nie wiem, może tu, może tutaj gdzieś. Zróbmy taką odnogę. No i tak już narzędzi chyba nie mamy. No ale można coś tam powalczyć. No i tak musimy iść na powierzchnię. O, tutaj w ogóle ziemia jakaś. Musimy iść na powierzchnię i narobić narzędzi i musimy zrobić... No i właśnie, co musimy zrobić? No, obsydianu... Nie, nie wiem, właśnie obsydian. No, może żelaznym... Nie, żelaznym chyba, chyba nie ma szans na wykopanie obsydianu. To jest drugi chyba najtwardszy po skale macierzystej materiał. I tam możemy kilof. Nie, to musi być, musi być, musi być. A co tu jest? No kurde. No masakra, ile tego jest. Tutaj redstone. No, jakieś takie małe oczko. No, świeczek też nie mam już. Nic nie widać. Okej, ja redstone'a na razie nie kopię, dlatego że pff, na razie go w ogóle nie potrzebuję. Hmm. Dobra, szliśmy tu. To może pójdźmy teraz w tą stronę. Ale musimy iść po świeczki. A to taka robota po ciemku to nie jest robota. Nic nie widać. Dobra, lecimy po świeczki. No później wiadomo, no, są takie udogodnienia, że, że robimy stół do mikstur i, i robimy sobie mikstury widzenia w ciemności na przykład, takie tam duperele. No ale no, trochę czasu trzeba poświęcić jednak na tą grę, żeby to osiągnąć. Nie da rady tak wszystkiego szybko naraz, od razu. No sobie wezmę mieczyk, bo nie wiem, czy tu mi coś nie wyskoczy, jakiś potwór. Straszny. Zresztą.
Mm-hmm. Jak tam? No, będziemy tu, to nam chyba to urośnie, z tego co pamiętam. E, Okej. Także mamy diamenty. Nie wiem czy... No nic, trzeba zrobić na razie kilof diamentowy w takim razie, no bo... No bo chcemy ten obsydian wykopać, a żeby to zrobić, no to właśnie musi być diamentowy kilof. No więc zróbmy pierwszy kilof diamentowy. Eee, czy, czy, a jak to było? Z tym... Osiągnięcia. To nie działają komendy. Jak sobie dam G M, nieznana komenda, wpisz help. Help. Help me seed tell. Tylko tyle komend jest. Bo komendy nie są włączone tutaj, więc... Seed to jest ziarno tego generatora. Jeżeli to wpiszemy, to chyba z tego, co, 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 co mi wiadomo, wygeneruje się, wygeneruje się taka sama mapa. Dobra. To robimy pierwszy diamentowy kilof. Narzędzie pracy. Ciach. No i gitara. Dobra, włożmy sobie te kordy. Mm. Mamy kilof diamentowy. Mamy kilof diamentowy. Diament chowamy. Kilof na razie chowamy. No. To by było na tyle. Żelazne narzędzia mamy zrobić. I ze skóry chyba książka. Książkę to tam było papier chyba. A papier to z trzciny cukrowej. Dobra. Dobra, dobra. Zróbmy sobie narzędzia. Zróbmy sobie raz, dwa kilofy, trzy kilofy. Dobra. To mamy, to mamy. Resztę do skrzyni. Co by nam nie wcięło, nie przypadło. No i bruk do skrzyni.
Dobra, w tym odcinku to tyle. Mamy już jakieś pierwsze diamenty i diamentowy, diamentowy, diamentowy kilof. I teraz nie wiem, w przyszłym, w następnym odcinku będziemy chyba ten obsydian wykopywać. No zobaczymy, jak to pójdzie. Tym kilofem i zobaczymy, może żelaznym. Jeżeli żelaznym uda się wykopać obsydian, to mogłem spróbować. No to troszeczkę bez sensu, troszeczkę bez sensu straciłem diamenty na, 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 na kilof, który, który chcę zaenchantować, nie? Na jakiś tam poziom, nie wiem, piąty. Mam szesnaście w sumie tych leveli, no ale wiadomo, że żelazne narzędzia jak najbardziej można też enchantować i sikierka z wydajnością plus jeden jest o wiele bardziej szybsza, żelazna niż, niż chyba diamentowa zwykła. No więc tyle. Dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.